Ale kurde, ja ich podziwiam obydwu, że oni potrafią tak gadać i się nie śmiać, nie? Bo ja kurwa, no jak czasami ja już coś mówię, to ja nie potrafię wytrzymać ze swojego.
Bo to, bo to nie jest śmieszne, tylko tragiczne.
<laughs> Kurwa, tragicznie to było, jak się kurwa urodziłaś.
A? Na pewno. Się odezwał, patrz, ta pierworodny.
Bo...
A ty się kurwa na kluskach wychowałaś, bo tylko ziemniaki kurwa były.
A?
Kurwa, tylko kluski ziemniaczane i skwarki, jak ktoś słoniny przyniósł.
A? Ale przez czterdzieści lat jadłeś i ci smakowało?
<laughs>
Kurwa, nie mogę z was, chłopy, nie?
Ale...
Więcej, więcej musimy...
No ja muszę też do czegoś takiego dojść.
Mhm.
No, tak to jest ładnie.
Ogólnie to wiesz, o której zaczęliśmy nagrywać?
Stachu!
<laughs> Nie, nie wiem.
Stachu!
Co tam?
Stachu, bite robię, będziesz jadł?
Co robisz, kurwa?
Bite!
Bite?
Bite.
Chyba bite zecen, kurwa, po niemiecku?
No.
Bite!
Biten Abend, biten Abend.
A to
Weź,
Kurwa, guten
na, na,
jak nie.
Abend, kurwa. Nie
na dobranoc coś robisz?
A przysmażyć bardziej czy mniej?
uczoła się. A co ja, kurwa, surowe będę jadł?
<laughs>
No spalonego chyba też nie, co?
No to kurwa ma nie być spalone, tylko przysmażone delikatnie, tak? Już chyba po to ci kurwa to patelnię kupiłem.
No to się pytam właśnie.
Przecież nie będę cię z nie napierdalał, chociażby wypadało od czasu do czasu.
Teflon leci.
Nie. Typowa polska rodzina.
Teflon leci.
E, ta babka to jest kurwa...
Janusz, Grażyna, polska rodzina.
Kurwa, jesteś jak stara szafa, jak ci od czasu do czasu nie pierdolnie, to się nie zamkniesz.
O Jezus!
No.
Boże, nie mogę, nie.
Sobie zawzaty trzeba zmienić.
Ja muszę nagrać skype'owe vlogi jakieś.
Czego kurwa? Czego się tam kurwa udzielasz?
Ja nie wiem, ja nie wiem jak z tym chłopem czterdzieści lat wytrzymałam, nie wiem.
A to paszpa won, kurwa.
Co się dzieje z nim teraz?
Za to swoją rentę to se możesz podpaski kurwa kupić. Chociaż nie, bo ty to już dawno masz to meno, menopauzone czy jako tako.
No.
No to powiedzone, kurde.
Jest go i kurwa to wybiorą.
Nie, rozkurwię.
Ja chcę rozwodu. Nie wytrzymię z tobą więcej.
Już go boli.
Całe szczęście kurwa, bo już mnie przy tobie nawet nie drgnie pół centymetra.
Nie drgnie mi.
A nie ma co.
Jeste, jesteś podniecająca jak dzisiejsza cena świń kurwa na internecie.
Wiesz tak mniej więcej jak wbiłeś?
Ej, mogę się o coś zapytać?
Co?
No.
Po co ja mam kurwa jeden błotnik?
Bo to nie.
Na drugi cię nie stać, przepiłeś.
Co? Babka! Babka!
Tak?
Kurwo jebana, jeździłaś John Deerem?
Tak? Nie. Ja nie wiem, jak się odpala nawet.
Jak kurwa nie jeździłaś, błotnika nie ma? Kto miał jeździć kurwa, krasnoludki?
No, ja nie wiem, ja nie zagrała.
Kurwa do sklepu dwa kilometry pizdy nie ruszysz, tylko John Deere'a mnie odpalasz amerykańskiego?
Nie, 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 oj nie pierdol, ja rowerem jeździłam.
Co kurwa? <laughs>
Rozjebał teraz.
A biorę damkę, składak rozłożyłam, skręciłam i zapierdalałam. Także teraz nie wmawia mi, że ja John Deere'a odpalałam. Jak ja nawet nie wiem, jak się drzwi otwiera.
Aż taka niedojebana jesteś, kurwa, jakbym wiedział, że ja takie coś za, za żonę wziąłem, to aż mnie chuj trzyma.
O.
Tak.
Sam mówiłeś, że tykała. W drzwiach normalna klamka to jakiś przycisk jest, kurwa.
No a co ty myślał, że ci kurwa murzyn będzie otwierał i dywan rozwierał?
No, byłoby fajnie, miło.
Wielmożna pani, co krowy mleczne chowa. Ty lepiej idź gnój wywal, bo ja nagrywam, czasu nie mam.